Serial LPS. Potęga podświadomości.
Odcinek pierwszy. Zaginione kryształy.
Co mam zrobić z tymi kryształami mojego ojca? Przecież one mogą w tym świecie się zgubić. Ktoś może je ukraść i w ogóle. A i tak w ogóle to dlaczego ja akurat... Dlaczego mnie wysłano na ten świat? Ach.
Au! Co to jest?
Kim ty jesteś? Zostaw moje brylanty w spokoju.
Tam są brylanty?
Ej, nie, tam w ogóle nie ma żadnych brylantów, to znaczy, no są. To są brylanty mojego ojca.
Okej.
Bo ja jestem z innego świata. Hello.
Z innego świata? Ty jesteś z innego świata? Ach! Zaraz zemdleję.
Zobaczę w ogóle, czy te brylanty tutaj są, bo kiedy wczoraj spałem, no, w tym lesie, to słyszałam jakieś kroki i huki. Może ktoś ukradł mi te brylanty. <gasps> Brylantów brak! O nie, co ja teraz powiem ojcu, gdy wrócę? Co ja powiem? Co ja mu powiem?
Posłuchaj, to znowu ja. Słyszałam, że ktoś ukradł ci brylanty, a to chyba bardzo drogie.
No, oczywiście, że bardzo drogie. To brylanty mojego ojca, a mój ojciec jest królem. Jednak nie wiem, kto to mógł być. Zaraz ci wszystko wytłumaczę. Bo ja wczoraj poszłem spać do lasu. Razem z tym czymś. Z tą szkatułką, z brylantami. Wtedy tam było jeszcze miliard złotych brylantów.
Miliard złotych brylantów?
Tak. Były one takie maciupeńkie, więc było ich naprawdę bardzo dużo. Jednak były bardzo drogie. No i tak, słyszałam wtedy jakieś kroki, które się zbliżały. Jednak wtedy jeszcze spałem. Nie mogłem się jakoś obudzić. Oczy nie chciały mi się otworzyć, a moje ciało po prostu, nie wiem, jakby było przybite do ziemi.
Dobra, jest już późno. Masz tu mój numer telefonu. Zadzwoń jutro rano.
Ale...
Następnego dnia. Ach, jest już rano. Idę się ubrać.
No tak, miałem do tej dziewczyny zadzwonić. Ach, tylko muszę, ja nie mam tego telefonu, co podobno się dzwoni w tym świecie. Muszę komuś ukraść. Bo zamknę lepiej, żeby nikt się nie domyślił, że tu spałem.
Jak żul!
Kto to powiedział? Telefon! Mam telefon, teraz mogę do niej zadzwonić, tylko gdzie ta kartka? O, jest tutaj, dobra, dzwonię.
Drrr, drrr. Ktoś dzwoni? Halo?
No, to ja miałem do ciebie zadzwonić. No, po co miałem do ciebie zadzwonić?
Po to, że Chciałam się spytać, gdzie jesteś?
Jestem w parku. A co?
Aha, a tak w ogóle to skąd ty masz telefon?
A, ukradłem go jakiejś babce.
Złodziej! No właśnie, słyszę.
Zamknij się!
Dobra, zaraz będę w parku. Poczekaj tam na mnie. Pa!
Pa.
Pip. Dobra, muszę się jakoś wydekorować. Po 15 minutach.
Noż gdzie ona jest?
Już jestem, już jestem.
W końcu.
No, to może powiesz coś o tym swoim świecie.
No bo tam jest tak, że tam są kryształy i każdy król ma tam, no najmniej to jeden kryształ. Mój ojciec miał ich miliard, jak mówiłem, no ale je skradziono i teraz, no byliśmy najpotężniejsi dzięki tym kryształom. A teraz, kiedy je zgubiłem, to nie będziemy już potężni i nasz gatunek zginie.
To bardzo dziwne. No dobra, jest już 13. Ja teraz muszę iść do domu. Może chodź ze mną.
No.
Ale to lepiej schowamy w garażu.
Wow, to twój dom, jest tu bardzo jasno. No, w moim świecie, kiedy brylanty znajdowały się jeszcze w tej magicznej szkatułce, to było jeszcze jasno, ale teraz na pewno jest ciemno jak... Nie wiem.
W dupie u murzyna?
Tak, dokładnie.
Dobra, to da się spytać mamy, czy możesz mnie przenocować. Możesz. A tak ogólnie to masz jakieś inne ciuchy, bo wyglądasz jak żul.
A, i tak w ogóle to ja mam na imię
To jak masz na imię?
Galaxius.
Co? U mnie jeszcze takich imion nie ma. Dobra, ja jestem Felicja. To może ci inne imię na przykład Jake?
No, fajne, a tak w ogóle to słyszałem, podobno mój tata mówił, że tu jest jakaś szkoła i że no tacy kolesie w moim wieku tam chodzą.
Dobra, to mogę spytać mamy, czy możesz się zapisać ze mną do klasy.
Okej.
Ech, jutro jest rozpoczęcie roku szkolnego.
Co? Rozpoczęcie czego?
Roku szkolnego przez dokładnie, nie wiem, kilka miałam miesięcy. Czekaj, nie wiem, czekajcie. Przez 10 miesięcy chodzisz do szkoły, a przez 2 miesiące masz wakacje, czyli tak jakby nie chodzisz przez 2 miesiące do szkoły.
Aha, ale u mnie to nie ma rozpoczęcia roku szkolnego, tylko rozpoczęcie Bar Mitwy Galaksji Diamondów.
Dobra, ale i tak będziemy musieli ci dzisiaj kupić jakieś ubrania, bo
Fajna muzyczka!
Aha, dobra. To nie muzyczka.
Będziemy... Tak. Będziemy ci musieli kupić jakieś ubrania, jakieś coś tam na rozpoczęcie roku oraz tak ogólnie. Chodźmy może do sklepu. Mamo, my idziemy do sklepu. Dobra. W sklepie. No to chodź, idziemy coś tobie wybrać. Przy kasie. Tu wyjdzie 250 zł.
250 zł? Przecież płaci się kryształami błękitu.
<clears throat> U nas takiego czegoś nie ma, u nas się płaci pieniędzmi.
Aha, ale ja takich nie posiadam.
Dobra, proszę bardzo, 250 zł. Do widzenia. Do widzenia.
Nazajutrz.
Drrrr, drrrr.
A, co to?
To dzwonek, jest 7 rano, a o 8 mamy rozpoczęcie. Ubieraj się te ciuchy. W szkole.
O fu, jaka ta szkoła jest brudna i brzydka.
Ach, no, w końcu mieszkamy na przedmieściach, a tutaj nie ma wyrafinowanych szkół. A w końcu to niedługo będę robić remont.
Aha, no to idziemy na to rozpoczęcie?
Tak, jest na sali gimnastycznej.
Po rozpoczęciu roku.
No i teraz będziemy musieli chodzić i się uczyć.
Okej, ale ja muszę to zdjąć, bo to naprawdę mnie ciaśni.
Ach, zdejmiesz w domu.
Czemu?
Bo tak. Nazajutrz po szkole. No i jak, podobało ci się w tej szkole?
No była straszna, no ale to słowo uczyć może być naprawdę miłe.
Ach, po kilku dniach raczej będziesz mówić, że uczenie jest głupie. No ale dobra, wiem, że ta szkoła jest brzydka, ale no, są bardzo mili nauczyciele, co nie? Ale na stołówce to już nie są mili. Potem ci opowiem.
Ale a te inne, te ludzie, to kto?
Inne ludzie to są inni uczniowie.
Uczniowie? Co to są uczniowie?
Ci, którzy w tej szkole się uczą.
Wow! A szkoda, że ja nie jestem uczniem.
Ach, no.
Ciekawe, jak mój syn sobie tam radzi.
No dobra, to ostatnio otworzyli w taką kawiarnię, piwniczkę. To jest, się schodzi do piwnicy i jest tam kawiarnia.
Co?
No, zobaczysz. Podobno jest tam dobre ciasta. Kawiarni piwniczka. No dobra, to co zamawiamy?
To ja chcę.
Dobra, prosimy te ciastka czekoladowe i może dla mnie jeszcze tort. Proszę bardzo, pieniądze. Tak. No to chodźmy już.